Hej, tu Grzesiek. Cieszę się, że tu jesteś. To drugi dzień naszego cyklu medytacji. Na początku usiądź sobie wygodnie albo połóż się tak, żebyś mógł swobodnie oddychać. Daj swojemu ciału kilka sekund na ułożenie się w sposób, który jest dla niego przyjemny. Kiedy poczujesz, że jest ci już dobrze, powoli zamknij oczy. Weź powolny wdech przez nos i spokojnie wydychaj ustami. I jeszcze raz we własnym tempie jeden pełny oddech. Dziś przyjrzymy się temu, co porusza twoje serce. Nie chodzi o jakieś wielkie pasje, które trzeba od razu nazywać. Ani nie chodzi o to, żeby znaleźć jedną idealną rzecz. Czasem to, co naprawdę kochamy, jest ukryte pod warstwą codzienności, obowiązków, przyzwyczajeń. Ale jednak nadal tam jest, czeka i cicho co jakiś czas daje o sobie znać. Czasem to jedno małe wspomnienie, albo impuls, który trwa krócej niż sekundę, albo uśmiech, który sam się pojawia, gdy pomyślisz o pewnej rzeczy. Właśnie tam, w tych drobnych sygnałach, zaczyna się twoje ikigai. Weź spokojny wdech i powoli, przyjemnie wypuszczaj powietrze. Wyobraź sobie siebie sprzed kilku lat. Być może bardzo wielu. Nie musisz wiedzieć dokładnie, ile miałeś lat. Może to być okres dzieciństwa, może to były lata nastoletnie, a może jakiś inny moment, który pojawi się w tobie sam. Pozwól, żeby ten obraz wyszedł naprzeciw ciebie. Nie przywołuj go na siłę. On pojawi się sam, kiedy dasz mu chwilę przestrzeni.
Zobacz, co wtedy robiłeś z dużym entuzjazmem, co przychodziło ci tak naturalnie, co pochłaniało cię tak bardzo, że zapominałeś o całym świecie. Może to był ruch? Może to było tworzenie czegoś? Może przebywanie w świecie wyobraźni albo kontakt z innymi ludźmi. Cokolwiek to było, ujrzyj to teraz jak najpełniej. Wdychaj powietrze nosem i wypuszczaj powoli ustami. Zauważ, jak to wspomnienie wpływa na twoje ciało. Czy pojawiło się ciepło? Jakieś delikatne poruszenie? Może wtedy coś w środku ciebie delikatnie mięknie. Zastanów się teraz, czy cokolwiek z tamtych uczuć pojawia się czasem w twoim życiu dzisiaj. Może w innej formie, może nieco subtelniej, a może tylko czasem, ale nadal jest to wyczuwalne. Czy jest coś, przy czym oddech staje się trochę głębszy? Coś, co budzi w tobie energię nawet wtedy, kiedy jesteś zmęczony. Coś, co porządkuje ci myśli albo daje poczucie, że jesteś na swoim właściwym miejscu. Daj sobie czas, żeby to zauważyć.
Oddychaj głęboko. Wdech i długi wydech. Za chwilę zadam Ci kilka pytań. Potraktuj je jak zaproszenia, jak delikatne światełka, które wskazują Ci kierunek. Nie musisz odpowiadać słowami. Czasami odpowiedź pojawia się w postaci obrazu, jakiegoś wrażenia, emocji, a nawet ciszy. Pozwól sobie, żeby to przyszło naturalnie. Co sprawia, że w Twoim ciele pojawia się dreszcz ekscytacji albo ciepłe poruszenie? Jaka czynność sprawia, że czas traci dla ciebie znaczenie? Gdyby nikt cię nie oceniał, a świat nie miał wobec ciebie żadnych oczekiwań, co robiłbyś częściej?
Co daje ci poczucie życia w pełniejszym wymiarze, nawet jeśli robisz to rzadko? Dobrze, a teraz głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Wyobraź sobie teraz miejsce, w którym twoje serce czuje się swobodnie. Może to jakaś realna przestrzeń albo zupełnie wymyślona. Niech będzie bezpieczna, przyjazna. Może cicha, a może pełna życia. Niech będzie taka, która naprawdę do ciebie przemawia. Pozwól, żeby to miejsce pojawiło się naturalnie. A teraz wyobraź sobie siebie, kiedy robisz coś, co naprawdę porusza twoje wnętrze. Nie analizuj tego zbytnio. Pozwól temu obrazowi się pojawić. Zobacz, jak wygląda twoja twarz, całe twoje ciało, jak pracuje twój oddech. Zobacz, co to robi z twoją energią. Dobrze. Głęboki wdech i spokojnie wypuść powietrze.
To, co przed chwilą zobaczyłeś, może być jedną z najważniejszych wskazówek w całym tym cyklu. To, co kochasz, jest jednym z czterech głównych filarów ikigai. Ale to nie jest tylko kwestia zainteresowań. To stan, to przepływ. To momenty, w których czujesz, że jesteś naprawdę sobą. Kiedy nie masz wrażenia, że musisz coś udawać, coś udowadniać, coś nadrabiać. Wiesz, że robisz coś, co jest ci bliskie, nawet jeśli świat tego nie widzi. W kolejnych dniach zobaczysz, jak te elementy zaczynają łączyć się w jedną całość. Ale dziś chodzi o dotknięcie emocji, które nadają kierunek. Tej iskry, która przypomina ci, że w środku masz coś wartościowego, żywego i tak pięknego. Weź głęboki wdech i swobodnie wypuść powietrze. Powiedz sobie teraz w myślach: pozwalam sobie kochać to, co mnie porusza. A teraz powiedz sobie: w moim życiu jest miejsce na to, co daje mi radość. Dziś udało ci się dotknąć bardzo ważnej przestrzeni. Może to było coś wyraźnego, a może tylko chwilowe, delikatne mgnienie. Niezależnie od tego, co się pojawiło. Jest to bardzo ważne. W kolejnych dniach będziemy budować na tym, co dziś poczułeś. Jestem podekscytowany na naszą wspólną podróż, która właśnie się zaczęła. Do usłyszenia jutro.